Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was dzisiaj z Los Angeles. Pogoda niestety nas nie rozpieszcza. Dzisiaj jest ciepło, ale jest zimno. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, nie ma słońca. Niestety, ale ogólnie mega się jaram, że tu jesteśmy. Było moje bardzo duże marzenie, żeby tutaj przylecieć. Także no, mam nadzieję, że jesteście ciekawi. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam was do oglądania. Jesteśmy w ogóle sobie na śniadanie do Starbucksa, oczywiście. Yeah, thank you so much. Sobie zamówiłam pistacjowe latte i w ogóle bardzo rzadko w Stanach piszą moje imię poprawnie, więc się cieszę, że tutaj napisali poprawnie, bo zazwyczaj piszą w ogóle jakieś Amelia czy coś takiego. Że cieszę się, że dobrze napisali moje imię. Ja sobie zamówiłam taką kanapkę z bekonem i serem i jajkiem. Ona jest na ciepło i zamówiłam sobie takie lemonowe, w sensie cytrynowe ciasto. Ono jest akurat na zimno. Słuchajcie, wróciliśmy do hotelu, trochę tam posiedzieliśmy, w ogóle przyszli też panowie naprawić nam wannę, ponieważ nie działa. Po prostu była zepsuta, jak tutaj przyjechaliśmy i ja się przebrałam w taką sukienusię i idziemy na plażę do Santa Moniki. Nie mogę się doczekać. I będziemy w ogóle jechać metrem, także cały proces wam tutaj pokażę, ceny biletów, cały proces jechania metrem. Dobra, ogólnie było małe zamieszanie z kartą do metra. Za osiemnaście dolarów kupiliśmy przejazdy na siedem dni. W ogóle nam tutaj pomogli pracownicy metra, bo my tutaj nic nie ogarnialiśmy. I nam dali takie karty w ogóle za darmo i chyba trzeba kupić w ogóle. Więc one kosztują, to dostaliśmy za darmo w ogóle, więc mega, mega mili ludzie. I dosłownie nas poprowadzili za rączkę na poprawną stację. Jeżeli mamy rozkład i będziemy jechać około czterdzieści minut właśnie na downtown Santa Monica.
The aisles or exits, or take up more than one seat.
Patrzcie, tam jest napis Hollywood. Tam na biało trochę widać było. Nie, tutaj jest to słynne wesołe miasteczko ze wszystkich filmów i w ogóle mega się jaram. I na pewno tam idę, a tutaj mamy plażę i wow. Ogólnie to plaża jest zamknięta i wydaje nam się, że coś się stało, bo są te żółte taśmy, gdzie jest napisane, że policja nie przechodzić. I tam w ogóle przed chwilą podjechał radiowóz. Ogólnie będziemy teraz chodzić na Diabelski Młyn i za siedemnaście dolarów kupujemy sobie wejście. Dobra, siedzimy już e, na Diabelskim Młynie i nie mogę się doczekać, idziemy!
Zrobiliśmy ogólnie jakieś pięć sześć kółek na tym diabelskim młynie. Zrobiliśmy oczywiście foteczki i widoczek jest taki fajny. Jest tak ładnie, naprawdę. Ja po prostu cały czas nie mogę uwierzyć, że ja tutaj jestem. Idę teraz zobaczyć, jaka jest woda. Na pewno jest zimna, bo wcale nie jest ciepło. Ale ja mam taki zwyczaj, że w każdym kraju, w którym jestem, w każdym też stanie w sumie, ja muszę wejść do wody. Aaaa! Jest zimna, ale fajne uczucie. Też woda jest w ogóle bardzo czysta z tego, co widzę, więc to jest duży plus, że jest taka przejrzysta. Widać wszystko. Jest serio super. Właśnie sobie chodzimy takim deptakiem tutaj po plaży i to, co wam muszę powiedzieć, co zauważyłam, że w ogóle nie ma ludzi na plaży, jest dosłownie pusto. Jakby, jak tutaj patrzymy, to widać ludzi, ale naprawdę jest mało ludzi. Nie wiem, czy przez to, że jest luty, czy o co chodzi, ale naprawdę jest, jest tak pusto, co nie? Nie wiem, jak to wytłumaczyć, naprawdę w porównaniu do tego, na przykład ile ludzi było w Miami, no to tutaj naprawdę jest puściutko i bardzo fajnie w ogóle. Zmierzamy teraz do słynnego skateparku tutaj. Tu się właśnie wszystko odbywa. Matko, ciężko mi jest uwierzyć, że tu jestem. Patrzcie, w ogóle tutaj starszy pan jeździ i on jeździ tak szaleje, to jest po prostu takie crazy dla mnie, że to jest masakra na tych korolkach. Dosłownie ludzie skaczą przez te bramki tutaj i im się to wszystko udaje, te wszystkie triki im się udają. To jest po prostu szalone, mega to jest widowisko. Tu chyba się dzieje jakiś pożar, nie jestem pewna. Update'uję sytuację, że przyjechała straż pożarna właśnie do tego miejsca, gdzie się paliło, ale już nie widać aż tak bardzo dymu, więc chyba to ugasili, albo prawie ugasili. W każdym razie strasznie crazy sytuacja, ale jest ładny zachód słońca. Patrzcie, tu startuje jakaś rakieta. Dosłownie. To super wygląda. Ta rakieta leci w kosmos dosłownie i to tak super wygląda. Wow. To zostawiło teraz taki ładny ślad na niebie. Hejka, witam Was w naszym drugim dniu w Los Angeles. Dzisiaj zdecydowaliśmy się na śniadanko w naszym e, tutaj apartamencie. Także wam pokazuję, co mam na śniadanie. Takie pączki, są takie cute, one są z Dunkin' Donuts. Ja ogólnie już jadłam Dunkin' Donuts i szczerze wam powiem, nie przepadam za tym. Aczkolwiek właśnie miałam ochotę dzisiaj na coś słodkiego, także sobie jem pączki z takim widoczkiem.
Tak wygląda mój dzisiejszy outfit. Taka polóweczka. Tutaj mam pod spodem bluzkę i spódniczka i naszyjnik taki i bransoletki. Dzisiaj naszym planem jest pójście na znak Hollywood oczywiście, także mega się cieszę, bo wiecie, to jest moje takie wielkie, wielkie, wielkie marzenie, żeby właśnie zobaczyć ten znak, także ja się nie mogę bardzo doczekać. W ogóle teraz jestem w naszym hotelu, na takim balkonie, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tam jakby za oknami jest taka przestrzeń wspólna, tu są stoły, gdzie można sobie zjeść albo właśnie popracować i można też właśnie wyjść tutaj na ten balkon i tutaj mamy widoczek na miasto, może nie jest jakiś najpiękniejszy, aczkolwiek i tak mi się podoba. Dzisiaj będzie w ogóle premiera tego filmu Kapitan Ameryka i w ogóle trafiliśmy na to, dlatego to jest czerwony dywan i są takie namioty, więc niestety trochę to psuje moją wizję na to wszystko. Um, aczkolwiek tak jest fajnie tutaj być. Jest bardzo dużo znanych właśnie osób, filmów i mega, mega fajnie. Jesteśmy właśnie w Hard Rock Cafe. Patrzcie, to są ubranka dla piesków i są takie cute. Ja bym mega chętnie kupiła mojemu e, Kokosiowi, ale właśnie kosztuje trzydzieści pięć dolarów. To przystawkę zamówiliśmy sobie taki flatbread i to są takie chlebki, na którym mamy właśnie pomidory, to jest o smaku margarita i mega ładnie pachnie. Dzisiaj tutaj w Hard Rocku są pokazane ubrania, jakie nosił Michael Jackson. Tu mamy jeden z jego outfitów. Tutaj jest jego um, outfit z Japonii. Tutaj jest jego słynny kapelusz, czapka i rękawiczki. Bardzo fajnie to wygląda, fajnie jest zobaczyć takie coś na żywo. Słuchajcie, po prostu spełniło się teraz moje chyba jedno z największych marzeń, żeby po prostu zobaczyć ten znak Hollywood. I jesteśmy naprawdę chyba najbliżej jak się da, tak szczerze mówiąc, bo tam na górę podobno nie można wejść. I jest zachód słońca, i jest tak ładnie i w ogóle wszystko tak ładnie tutaj widać, właśnie to L A. Szczerze mówiąc, to mi całkiem wystarcza. Fajnie by było stamtąd zobaczyć, ale szczerze mówiąc, stąd też to wygląda wszystko bardzo zjawiskowo. Tam w oddali są właśnie te wieżowce wszystkie i po prostu się czuję jak w filmie, że jest mega fajnie. To jest ogólnie stacja metra. I są kamery filmowe i takie palemki. Fajnie bardzo.
Cześć, witam Was w naszym trzecim dniu w Los Angeles. Jesteśmy akurat już po śniadaniu, ale poszliśmy do takiej cukierni, która jest tutaj przy naszym hotelu w downtown i zaraz Wam pokażę, co kupiliśmy. Zapłaciliśmy trzydzieści sześć dolarów, więc dość dużo, ale myślę, że to jest nawet spoko cena taka za, za to, co kupiliśmy, bo naprawdę jest dużo tych rzeczy, także już Wam pokazuję. Pierwsza rzecz to jest taki pączek truskawkowy, wygląda mega smacznie. I tutaj mamy pudełko, że otwieramy. I patrzcie, mamy takiego dowalonego croissanta truskawkowego, takiego tutaj eklerka. Tutaj mamy ciasto, które się nazywa Black Forest i on jest taką polewą z wiśni. Ogólnie to jedziemy teraz do Beverly Hills, na Rodeo Drive i tam są te wszystkie sklepy typu Louis Vuitton, Gucci i tak dalej. Jedziemy autobusem, wcześniej jechaliśmy metrem, teraz autobusem będziemy sześć przystanków. Pogoda niestety jest tragiczna, ale tak czy siak nie chcemy, wiecie, spędzać całego dnia w hotelu, także no, jedziemy. Jesteśmy przy słynnym znaku Beverly Hills, tak to wygląda i w ogóle są kaczuszki. Tutaj sobie pływają. Także idziemy robić foteczki. Jesteśmy teraz w jakimś muzeum. dziesięć dolarów kosztował wstęp dla studentów. Pan powiedział, że wyglądam jak studenci, więc nam tutaj, nas tutaj wpuścił za dziesięć dolarów od osoby. Patrzcie to, ten obraz. Ryan Gosling, um, Margot Robbie i tu jakiś pan, którego nie znam, ale to jest właśnie obraz z Barbie. Mega fajnie to wygląda. Jest kolekcja obrazów ze Star Warsów i ja jestem ogólnie mega dużą fanką, także jestem zajarana bardzo tymi obrazami, serio, bardzo mi się podobają. Kocham Anakina. Patrzcie, trafiłam do takiego pokoju, gdzie jest dużo luster i słoneczników. To wygląda zarąbiście. Matka, nie wiedziałam, że tu można w ogóle wejść. Widzicie, ja już mi się już kręci w głowie, ale zarąbiście tu jest. A i tu dosłownie wychodzicie i jesteście, jakby wychodzicie z pokoju. Mega fajne, serio. Muszę sobie tutaj porobić foteczki. Tu jest odwzorowany pokój Van Gogha.
Patrz, było namalowane, a nie jest. To jest normalnie, wiecie, można tego dotknąć w ogóle. Zarąbiste, serio. Ja mogę coś tu położyć, ale nie chcę psuć wystawy. Serio, wow, mega fajne. Jesteśmy właśnie na Rodeo Drive. Tutaj jest Louis Vuitton, tutaj Balenciaga, um, tam dalej jest Gucci, Cartier, także wszystkie takie super ekskluzywne butiki tutaj właśnie się znajdują. Jesteśmy w galerii w Coachu i przyszedł taki alarm dosłownie wszystkim, którzy byli w sklepie. Jest strasznie głośny, już wam pokazuję. Tutaj chodzi o to w skrócie, że jest powódź i że to jest niebezpieczne dla życia. Witam Was w naszym przedostatnim dniu w Los Angeles. Dzisiaj z samego rana, w ogóle dzisiaj są walentynki. No ja idę sobie tutaj robić schodki. Um, także zaczynamy nasz dzień produktywnie.
Piensa que tal vez mañana yo.
Patrzcie, jakie śmieszne skrzyżowanie tu jest, coś takie inne. Tu po prostu się w tym samym czasie pali i światło tutaj, żeby iść, i światło, żeby tam iść. I patrzcie, można nawet sobie na skos przejść, jeżeli chcemy iść tam. My akurat idziemy tutaj, idziemy do McDonalda. Eee, ale tak, chciałam wam pokazać takie inne pasy.